Podcasterii.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Tu Podcasterix, Jacek Staniszewski, Aleksander Pawlicki, mówiący te słowa Jakub Lorenc. Chciałbym zacząć nasz dzisiejszy odcinek, nasze dzisiejsze nagranie od takiego cytatu. Nawet od dwóch może cytatów. Pierwszy, może zrobimy taką zagadkę. Co to jest? Pierwszy. Jest wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji patriotycznych, za krew przelaną w obronie ojczyzny. I drugi cytat. W hołdzie bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienia dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego z bronią w ręku, jak i w inny sposób przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu.
Znaczy, tu będziemy na pewno mówić o, o, o żołnierzach wyklętych, natomiast pyta, zapytałeś się, co to jest. No to pierwsze wyda- wydawało mi się jakimś y, opisem jakiejś postawy, którą powinniśmy kreować, czy nie? Co to jest?
Nie, to było uzasadnienie, znaczy poniekąd tak, ale to było uzasadnienie z inicjatywy ustawodawczej prezydenta Lecha Kaczyńskiego, żeby ustalić, albo właściwie nawet nie ustalić dzień, wtedy jeszcze nie było wiadomo, jaka forma upamiętnienia ma, ma zostać ustanowiona, ale żeby upamiętnić tak zwanych żołnierzy wyklętych.
To, to ja mam hipotezę dotyczącą drugiego cytatu.
Tak.
To jest nowatorskie zadanie lekcyjne polegające na tym, że nauczyciel pisze tekst, w którym ukrywa cały szereg rozmaitych fałszów i każe dzieciom czytać i znaleźć te wszystkie fejki.
E, Otóż nie, był to początek preambuły projektu ustawy o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych z bodajże lutego dwa tysiące jedenastego roku, już nie pamiętam tego.
Ojej. Hmm.
Powiem wam, że ta preambuła, o ile mi wiadomo, nie została uwzględniona w projekcie. W projekcie, w, w projekcie ustawy, która ostatecznie została opublikowana w Dzienniku Ustaw.
No szkoda.
Tam jest bardzo suchy, sucha informacja, która to informacja mówi po prostu o tym, że dzień pierwszego marca ma być, ma być Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. To jest jeden punkt, a drugi punkt mówi o tym, że ten Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ma być świętem państwowym. I preambuła ostatecznie, o ile mi wiadomo, być może pojawiła się w jakimś innym dokumencie, ale o ile mi wiadomo, to, to ostatecznie nie została w, w ustawie uwzględniona. No dobrze, ale to skoro już wiemy, że przy okazji pierwszego marca i przy okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych będziemy o tym, że właśnie ważkim temacie rozmawiać, no to chciałbym zapytać was na początek, No jak, w jakich kontekstach tak zwani żołnierze wyklęci pojawiają się na waszych zajęciach? Czy w ogóle się pojawiają?
No u mnie się pojawiają. Bardzo cenię sobie takie lekcje, w których mogę powiedzieć, czy mogę porozmawiać z młodymi ludźmi na tematy współczesne, ucząc historii. I kiedy mam do czynienia z takim tematem, który zajmuje...
A to temat współczesny?
Tak, moim zdaniem tak. To znaczy oczywiście jest tak, że żołnierze wyklęci występują w swojej takiej bezemocjonalnej formie, kiedy mówię o końcu drugiej wojny światowej, o sytuacji na ziemiach polskich i o tym, jak zachowuje się polskie podziemie. Staram się gdzieś tam oczywiście w tym wszystkim zmieścić opowieść o tym, czy, czy, czy mówimy, zaznaczamy o tych, że, o tych, którzy nie złożyli broni. No ale potem, kiedy przychodzi czas na żołnierzy wyklętych konkretnie, to nie umiem, szczerze powiedziawszy, inaczej o tym mówić, jak w ten sposób, że mówimy o tym, o czym, o co spierają się dorośli. I wtedy no, przynoszę dwa teksty z dwóch stron barykady naszej pamięci, pokazując, że to nie jest sprawa oczywista i ważna i zastanawiam się dlaczego. I w ogóle nawet nie chcę z uczniami chyba wchodzić w taki temat, kto z nich ma rację, tylko raczej rozmawiamy o tym, dlaczego to wywołuje takie emocje, czym, czym to jest i, i, i dlaczego o tym rozmawiamy i dlaczego na przykład kiedyś tego tak wyraźnie w podstawie programowej nie było. To znaczy chodzi mi tutaj troszeczkę o takie na poziomie meta wyrzucenie, znaczy bycie fair z młodzieżą pod tym względem, że no ja mam swoje jakieś opinie, może oni mają swoje, Telewizja Polska ma swoje, prezydent ma swoje i chciałbym, żeby oni wiedzieli, jakie kto ma i wydaje mi się, że w ten sposób, kiedy tylko jestem pewny, że oni wiedzą, o kim rozmawiamy, jeżeli mówię o, mówimy o żołnierzach wyklętych, to znaczy jaka postawa jest dzisiaj oceniana, czy, czy jacy ludzie są definiowani jako wyklęci, wtedy uznaję swój cel za spełniony.
A to tylko p- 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 dopytam, bo nie mam jasności po tym, co powiedziałeś, czy, no bo jak rozumiem, nie prowadzisz zajęć na temat żołnierzy wyklętych od takiej strony stricte faktycz, faktograficzno-historycznej, tylko
Wiesz co, nie, znaczy tak, znaczy prowadzę i nie prowadzę, to znaczy akurat to jest chyba taki temat, który proszę uczniów o przeczytanie w podręczniku to, co jest o tym napisane. Zadaję pytania o to, jak autor podręcznika ich przedstawia, czy przedsta- w jakim świetle ich przedstawia i, i wtedy zaczynam ten temat. Także oni gdzieś się o tę faktografię ocierają, natomiast absolutnie nie wymagam o tym, o to, żeby znali, nie wiem, szesnaście nazwisk, piętnaście różnych wydarzeń z nimi związanych.
No tak, ale to clue tych zajęć ważniejsze dla ciebie jest to, żeby wyjaśnić współczesność, czyli żeby wytłumaczyć, o co chodzi w tej dyskusji, czy clue jest bardziej to, żeby pokazać, w jaki sposób, kto i dlaczego upamiętnia e, e, partyzantkę niepodległościową powojenną.
Tak. No to nie jest to samo?
Znaczy, czy, czy, no ja bym powiedział, że raczej, znaczy w, w tym drugim podejściu rozumiem, że jest to raczej, byłyby to raczej zajęcia o tym, w jaki sposób budowana jest, chyba użyję tego słowa, przy pomocy polityki historycznej odgórna pamięć o jakichś wydarzeniach, a przy tym pierwszym raczej o tym, o co chodzi w meritum tego sporu, to znaczy dlaczego jedni chcą pamiętać, a drudzy mniej, albo dlaczego jedni chcą w taki sposób, a inni.
No to, no to, no to fajnie, że mi to wytłumaczyłeś, bo chyba faktycznie masz rację, że, że mo, może tak, to, to, ja, to ja się trochę poprawię, i, ale ja mam takie wrażenie, że ja robię obie rzeczy.
Znaczy ja bym tak to intuicyjnie powiedział, że to jest ta różnica, ale mogę też się mylić.
Najpierw mówię o tym, jak budowana jest polityka historyczna, po raz któryś, dlatego że to, to jest czas, kiedy rozmawiamy o końcu drugiej wojny światowej, a nie mogę sobie pozwolić na niewykorzystanie filmu z Muzeum drugiej wojny Światowej, w którym pokazane jest polskie bohaterstwo. To jest ten film Niepokonani czy Niezwyciężeni, już nie pamiętam. Więc obie te lekcje bardzo dobrze się...
Ale to ten o historii Polski całej.
Tak, nie, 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 ten o drugiej wojnie światowej, gdzie tak...
A, A okej. Ale w tej nowej, czy w, bo tam jest nowy jakiś, bo mówisz o tym filmie, który był na końcu, czy,
Wystawy, kiedy mówi się, że wszyscy oni, że my, wszystko my, wszystko my, wszystko my.
Nie.
czyli ten nowy.
Tak, ten nowy, który już tam od ośmiu lat chyba tam jest wyświetlany. I, i tak, ja go gdzieś tam zderzam i polityka historyczna jest wykorzystywana tu i tu. Znaczy ja jakby mówię bardziej w, z perspektywy współczesnej sporu i, i polityki historycznej rzeczywiście.
Mhm.
Ciekawy jestem, jest osiem, osiem minut, a Olo nic.
Olo, a właśnie Olo, a jak ty, Olo nic właśnie tak się zasłuchał. To jak,
No, zasłuchałem się, no.
ale jak teraz nam powie.
Jak gruchnie z tej...
Nie. Wydaje mi się, że, że ja nie, nie wiem, czy ja coś bardzo istotnego, istotnie, istotnego tutaj wniosę. Ja myślałem, myślałem o dwóch rzeczach. To znaczy, po pierwsze, myślałem o tym, żeby w tym stopniu, w jakim mówi się o ludziach, którzy z takiego czy z innego powodu, chcę podkreślić, z takiego, ani z innego lub z innego powodu, bo bajanie o tym, że mamy tutaj do czynienia z walką o Polskę niepodległą, demokratyczną i tak dalej, włożyłbym tymczasem między bajki w odniesieniu do całej tej populacji. A zatem po pierwsze dbałbym o to, żeby opowieść o ludziach, którzy zostali z rozmaitych powodów w lesie, umieścić w sensownym kontekście związanym z postawami Polaków po roku czterdziestym piątym, z tym, co robili Polacy po roku czterdziestym piątym, z tym, jaki był ich stosunek do komunizmu i tak dalej, i tak dalej. I wobec jakich dylematów byli stawiani, jakich wyborów musieli dokonywać. Bardzo bym tutaj unikał czegoś takiego, co trochę nam narzucają na przykład ci autorzy podręczników, którzy odpowiadając na zamówienie rządu, nie wiem, robią rozkładówkę pod tytułem Żołnierze Wyklęci. Tak? Krótko rzecz biorąc, bardzo bym unikał sytuacji, którą profesor Topolski nazwał kiedyś wybrzuszaniem narracji historycznej. Tak? To znaczy nagle okazuje się, że to jest centralna, centralna grupa ludzi. Tak? I najczęstszy możliwy wybór, i najczęstszy możliwy dylemat, czy najczęstsze możliwe dylematy, te dylematy, których ci ludzie doświadczali. Prawda? No nie ma powodu, żeby narracja się wybrzuszyła akurat w tym miejscu.
Nie no, z perspektywy polityki historycznej chyba jest.
A tak, no tak, tak, ale z punktu widzenia tego, co możemy uczciwie powiedzieć na temat historii, tak jak ją dzisiaj rozpoznają historycy lat czterdziestych i to, co możemy przeczytać w pracach, nie wiem, uznanych w tej materii autorytetów, nie wiem, profesora Wnuka na przykład, to wydaje mi się, że nie, nie ma najmniejszego powodu, żeby na takie wybrzuszenie się zgadzać. I w tym sensie, jeżeli, opowiada, jeżeli pojawia się na moich lekcjach ten wątek w kontekście lat czterdziestych, to on w żadnym wypadku nie będzie centralny, po prostu dlatego, żeby przez sam fakt wybrzuszenia narracji nie wprowadzić uczniów w błąd. Natomiast to jest rzeczywiście niesłychanie wdzięczny temat z punktu widzenia analizy polityki historycznej. No, jak wiecie, moja historia i teraźniejszość jest historią i teraźniejszością, w trakcie realizacji której traktuję obecną podstawę programową jako źródło historyczne do badania polityk historycznych państwa polskiego po roku osiemdziesiątym dziewiątym i w tym sensie oczywiście taki konstrukt, jakim są żołnierze wyklęci, jest dla mnie bardzo interesujący, tyle tylko, że moi uczniowie, mam taką nadzieję, po moich zajęciach wiedzą, że to jest konstrukcja, to znaczy, że takiej grupy w ogóle nie ma. Tak? To znaczy, że to jest grupa, którą wymyśliło sobie, upraszczając nieco, środowisko Mariusza Kamińskiego w latach dziewięćdziesiątych i wymyśliło sobie ten byt y, y, głównie dla celów walki politycznej z taką sugestią, że jak rozumiem, jest tutaj jakaś grupa ludzi, która została nie tyle wyklęta w, taki, w tym sensie, że była srodze prześladowana w latach czterdziestych, tylko ich pamięć o nich została wyklęta przez wiadome kręgi, wiadome kręgi w latach dziewięćdziesiątych.
Z Magdaleny.
Tak, tak. No i w tym sensie oczywiście to, w jaki sposób ta opowieść jest snuta, jak ona jest rozbudowywana, jakimi postaciami ona się wypełnia, to znaczy jak nagle pod ten parasol, pod tym parasolem pojawiają się jakieś w podstawie programowej osoby, których skądinąd z tak zwanymi żołnierzami wyklętymi byśmy wcale nie kojarzyli. Kiedy się temu wszystkiemu przygląda, to, to jest bardzo ciekawy przykład bardzo szczególnej manipulacji pamięcią historyczną. I Bogiem prawdą ja tutaj nie widzę powodu, żeby, żeby uznać, że to jest przedmiot, że, że to jest takie miejsce, żeby pokazać zderzenie racji. Tak? Bo tu akurat wydaje mi się, że z jednej strony mamy do czynienia z pewną skomplikowaną materią historyczną opisywaną przez historyków, pokazującą niejednoznaczność wyborów po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, pokazującą różnorodność motywów, które sprawiły, że rozmaici ludzie wrócili do lasu, nie wyszli z lasu, walczyli, robili mnóstwo rozmaitych rzeczy, chwalebnych i paskudnych i tak dalej, i tak dalej. I że nie ma najmniejszego powodu, żeby tę całą wielką, żeby całą tę różnorodność życiorysów i motywacji wrzucać do jednego worka i jeszcze kłamać, że, że wszyscy ci ludzie marzyli o demokratycznej Polsce. Tak? No więc no, tu, krótko rzecz biorąc, ja nie widzę powodu, żeby powiedzieć, tu są dwie takie koncepcje. Nie, no, sądzę, że, że tacy badacze jak wspomniany tutaj profesor Wnuk, twórca wiekopomnego atlasu, reprezentują rzetelną wiedzę historyczną, a bajka o żołnierzach wyklętych jest czymś, co nie ma nic wspólnego z historią, jest po prostu dosyć okropną manipulacją na pamięci historycznej, a rolą nauczyciela historii jest po prostu pokazać, co tutaj się dzieje. I to jest bardzo wdzięczny, bardzo wdzięczny materiał do takiej roboty, tak?
Jeśli w dotychczasowym fragmencie rozmowy albo za chwilę prowadzący powiedzą coś, co Cię poruszy lub po prostu będzie warte Twojego komentarza, koniecznie napisz do nas na podcasterix małpa szkoła edukacji kropka p l. A jeśli słuchasz nas na Spotify, koniecznie polub nasz kanał.
Nie wiem, co Kuby mina teraz znaczy, jest trochę groźna.
Nie, moja, nie, moja mina jest tylko taka, że bardzo słucham was z dużym bardzo zainteresowaniem, dlatego że ja, <clears throat> ja myślę, że to kolejny trudny temat, który staram się systematycznie pomijać w narracji <laughs> na moich lekcjach historii. I jedna rzecz jest mi bardzo bliska, bo to jest jedyna rzecz, którą ja robię przy okazji dyskusji o żołnierzach wyklętych. To jest mianowicie to, co wspomniał Olo, to znaczy akcentowanie tego, że pod tym parasolem schowano, nie wiem, zagoniono bardzo wiele bardzo różnych postaci, których tak naprawdę chyba nic na dobrą sprawę nie łączy, a już na pewno nie miłość do ojczyzny. I z drugiej strony, że są...
No to, to, że tam się znalazł na przykład rotmistrz Pilecki, no to to jest, znaczy to jest po prostu jakiś, po prostu zrobić z kogoś takiego listek
Tak, to jest, to jest skandal.
Właśnie, właśnie ja to chciałem powiedzieć, że nie mam najmniejszych wątpliwości, dlaczego on się tam pojawił.
figowy po prostu dla...
Znaczy po to, żeby nie można było się przyczepić do tej listy i do umieszczenia takiego hasła w dokumentach ministerialnych. No i to jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz, która jest mi bliska i którą staram się robić na zajęciach właśnie z okresu krótko powojennego na ziemiach polskich, to jest kwestia tych różnych, no właśnie, użyłeś słowa motywacji, ale właściwie okoliczności, które sprawiły, że niektórzy nie wyszli z lasu, mówiąc w dużym, bardzo dużym skrócie. I, i wydaje mi się ten wątek niesłychanie istotnym, a chyba jednak dość często, szczególnie w takiej pop dyskusji o żołnierzach wyklętych, pomijanych. Znaczy chociażby to, że jeżeli ktoś wchodził w dorosłość mając lat czternaście w lesie, to bardzo trudno mu wyjść z tego lasu, jak ma lat dziewiętnaście i świat się zupełnie zmienił. No więc te dwa wątki wydają mi się jakoś szczególnie, szczególnie, szczególnie bliskie, ale nie mogę powiedzieć, żebym, żebym jakoś dużo czasu poświęcał żołnierzom tym na moich lekcjach.
A ja mam, słuchajcie, do, do nas duży żal. Nie wiem, czy do nas mam duży żal, ale ja mam wrażenie, że my niestety tym naszym odcinkiem wiele rzeczy nie zmienimy. Bo tak naprawdę chodzi nam tutaj głównie nie o polityków, ani o twórców polityki historycznej, a o nauczycieli. Ja, kiedy was słuchałem, zajrzałem sobie do grupy Nauczyciele Historii. Wiecie, ja,
Pomysł na Akademię?
ja zawsze tam umieszczam informacje o naszych nowych odcinkach. Jak będą dwa lajki i jeden komentarz, to jest święto. Natomiast y, mam tutaj przed sobą post y, y, pani Moniki, która pisze: szukam fajnego scenariusza na Akademię o Żołnierzach Wyklętych, czy ktoś posiada? sześćdziesiąt siedem komentarzy. Ludzie przerzucają się różnymi pomysłami. Scenariusz,
To może w komentarzu wrzuć link do naszej rozmowy.
wiesz co, no tak, ten, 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 ta, ale tego jest mnóstwo i teraz, wiecie, ludzie sobie przysyłają te rzeczy. Pani Iwona, pani Paulina, pani Danuta, no proszę adres mi e-mail, super, tu prezentacja na G W O kropka P L można znaleźć i po prostu pokazać. Wszyscy poproszą o tą prezentację i jakby ktoś miał coś takiego. Ja mam wrażenie, że gdzieś jakby do, coś, coś mi tutaj nie gra. Ja nie wiem, jak to nazwać nawet.
No, straciliśmy kontakt z rzeczywistością historyczną.
Z rzeczywistością. Znaczy, już kiedyś nagraliśmy taki odcinek, czy straciliśmy kontakt z rzeczywistością.
I mam wrażenie, że dalej go tracimy. To znaczy te osoby, które tutaj proszą o fajny scenariusz na Akademię, no nic sobie z nas nie wezmą. No tylko po...
Nie wezmą, ale ja mam wrażenie, że to nie jest tak, że my dystansując się do konceptu żołnierzy wyklętych tracimy kontakt z rzeczywistością. Jest dokładnie odwrotnie.
No ale, no dobrze, no.
To znaczy, robiąc akademię na ku czci żołnierzy wyklętych, tracimy kontakt z rzeczywistością. Ja rozumiem, że jest bardzo dużo trudnych uwarunkowań, tak? Organ prowadzący, dla którego zarządu może być bardzo ważne, żeby w szkołach byli, by, byli obecni żołnierze wyklęci, dyrektor, szef zespołu przedmiotowego. No, znaczy jest dużo zale- zależności, które utrudniają powiedzenie, że może jednak zrobimy Akademię o Konstytucji trzeciego maja. Z całym szacunkiem. Dużo, dużo ważniejszego, jeżeli chodzi o, o to, co możemy wziąć współcześnie w naszej pamięci historycznej tematu niż żołnierze wyklęci. No ale jednak warto podejmować te działania.
Dobrze, to może ja też was, chyba że jeszcze Olek chce coś dodać, bo ja mam dla was zagadkę na koniec.
Nie no, ja myślę w kontekście tego, o czym mówisz, że no tutaj widać po prostu, jak w szkole krzyżują się rozmaite potrzeby związane z i rozmaite potrzeby związane a to z celami wychowawczymi, a to związane z jakąś lokalną pamięcią o lokalnych bohaterach, a to kwestie związane z pytaniem o to, jakie przedstawiać wzorce patriotyzmu, a to atrakcyjność tego rodzaju wzorców patriotyzmu, które wiążą się z jakąś taką historią typu, typu pościgowo-tragiczno jakiegoś. No, krótko rzecz biorąc, tych powodów, dla których te historie o tak zwanych żołnierzach wyklętych są bardzo, bardzo pociągające i jest, jest niestety długa lista, tak? I myślę sobie, że rzeczywiście kiedy odmawiamy uczestnictwa w tym, w tym przedstawieniu i kiedy odmawiamy uczestnictwa w tym fałszowaniu historii przez wytwarzanie Akademii ku czci owej nieistniejącej grupy, to, to nie wystarczy odmowa, bo to jest rzeczywiście pytanie trochę o to, o czym Kuba zaczął mówić, to znaczy o to, co zamiast, to znaczy jakie, jakie, jakiego, jakie inne wzorce patriotyzmu chcemy proponować, jakie inne wzory bohaterstwa, o jakich innych bohaterach chcemy mówić.
W oparciu o jakie inne przykłady ludzi, którzy żyli w naszym miasteczku czy, czy, czy w wiosce opodal, chcemy budować lokalną pamięć, tak? Skoro, skoro nie na tej grupie i no, nie dość się sprzeciwić, ale dobrze mieć pewną alternatywę.
Tak, choć myślę, że sprzeciw to jest bardzo ważny pierwszy krok.
Bo, bo te potrzeby, bo te potrzeby są, wiecie, one są źle zaspokajane, ale te potrzeby są realne, to znaczy na te potrzeby trzeba umieć odpowiedzieć. Tyle tylko, że w tym wypadku na prawdziwy głód odpowiadamy, no, dając coś, co jest no, niesłychanie trującą papką.
Ja się generalnie z tym zgadzam, chociaż myślę sobie, że twórcy Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych wielką ofensywą ku czci ich pamięci sami spychają bardzo duże grupy społeczne do tego, żeby kpić z tego tematu, a zgadzam się z tobą, Olo, nie powinniśmy z tego tematu kpić. Natomiast trochę jak ktoś sieje wiatr, to zbiera burzę.
Absolutnie nie. I tym e, klimatycznym akcentem dzisiaj żegnamy Państwa e, i życzymy mi wszystkiego dobrego w nowym miesiącu marcu. Aleksander Pawlicki, Jakub Lorenc, który tak naprawdę to on chyba powinien kończyć, bo zaczynam.
No właśnie, ale wyręczyłeś mnie mistrzowsko.
A, i mówiący te słowa, jak to Kuba zawsze ładnie mówi, Jacek Staniszewski, wierny uczeń swojego mistrza. Dziękuję bardzo i do widzenia.
To był Podcasterix. Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka podcastu trzech nauczycieli historii, którzy lubią sobie pogadać o swojej pracy, bo ją po prostu uwielbiają. Tych trzech jegomości to Kuba z charakterystycznym R, Olek z charakterystycznym głosem i Jacek, który czuwał nad nagraniem i montażem. Podcast przygotowano dzięki wsparciu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego, w której cała trójka pracuje. Więcej informacji na stronie szkola edukacji kropka p l. W czołówce wykorzystano dźwięki na wolnych licencjach, a głosu użyczyłam ja, czyli Adriana Bąkowska. Zapraszamy na kolejny odcinek.